Dożynki gminno-parafialne w gminie Jedwabno w dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczęła msza święta.
Dzisiaj w to wielkie święto dziękczynienia wołamy.
Podczas kazania była mowa o szacunku do chleba i ciężkiej pracy rolników. Po mszy barwny dożynkowy korowód przemaszerował ulicami Jedwabna do parku, gdzie przywitali go tłumnie zgromadzeni mieszkańcy. Dożynki to bowiem wydarzenie, które jednoczy społeczność gminy.
To jest dzień, gdzie świętujemy, gdzie podsumowujemy rok tegoroczne zbiory, plony, dokonania. To dotyczy również wielu, wielu innych dziedzin życia, takich jak budownictwo, inwestycje. Tak naprawdę to jest dożynki szeroko są rozumiane.
Każde dożynki muszą mieć swoich starostów w Jedwabnie. Zostali nimi Agata Tyc z Szuci i Marek Zyśk z Burdąga. Oboje są hodowcami bydła.
To jest wielka radość tego, że można reprezentować tą naszą społeczność rolniczą, bo za wiele jej nie zostało. I bardzo, przynajmniej w moim odczuciu, jak i w starosty, podejrzewam, że, że bardzo dobrze to się wspomina i, i jest wielka radość i satysfakcja z tego.
Pani Agata ma bydło mleczne, rynek powoli się załamuje, a na dzień dzisiejszy, jeśli ja jestem, ja jestem hodowcą bydła opasowego, niestety to też jedno drugie pociąga i ceny też spadają również w dół. Więc ten rok podsumowując, niestety, ale jesteśmy powiedzmy na stratach.
Nieodłącznym elementem dożynek są występy na scenie. Tym razem prezentował się na niej między innymi zespół folklorystyczny Pod Borem, który od dziewięćdziesięciu lat działa w Zawadach w gminie Baranowo na Kurpiach. Artyści przedstawili zebranym wesele kurpiowskie.
Ja jej drewek utnę i wody przyniosę, a kiedy ją w dzień pogniewam, to w nocy przeproszę.
Ważną i niezwykle emocjonalną częścią dożynek było przyznanie medalu zasłużony dla Warmii i Mazur Marcie Matyszewskiej. Kobieta cudem przeżyła masakrę dokonaną przez Armię Czerwoną na mieszkańcach Małszewa w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tradycyjnie podczas wydarzenia odbył się także konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy.
W wieńcu są wszystkie zboża, czyli jęczmień, pszenica, żyto, pszenżyto, len, który też własnoręcznie siejemy.
I to owies, owies, tak? I to są wszystkie zboża. Wszystkie zboża, które są dostępne, plus no, ozdoby, tak? Czyli mamy posiane, wyrosły nam suchotki w tym roku. Mamy ozdobiony wieniec suchotkami.
Wszystkie sołectwa e, robią wieńce, przynoszą kosze, a nasze sołectwo było troszeczkę tak z boku, więc to mnie zainspirowało, żeby ten wieniec zrobić od sołectwa.
Po burzliwych obradach jury pierwsze miejsce przyznało sołectwu Jedwabno, drugie miejsce zajęły ex aequo parafialny zespół Caritas oraz Środowiskowy Dom Pomocy w Jedwabnie. Trzecie miejsce przypadło sołectwu Małszewo.
Ja jebłuska obrywała, bym ci była parę dała.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.